Wybieramy się do lasu, być może, że na grzyby. Za mną moja siostra, u której goszczę, o właśnie poszła. No, zobaczymy, co będzie dalej. Wyszliśmy na drogę w kierunku Gostomi, na Włoć, przy lesie, a Zosia tam poszła daleko, daleko. Idziemy podobno na miejsce kurkowe. No i doszliśmy jeszcze kawałeczek dalej. Taka ładna łąka z dalekim krajobrazem. A w tym lesie to kiedyś chyba znajdowało się rydze. Zosia prowadzi dalej na pole, podobno na którym są ładne, żółte grzybki. Tak idziemy sobie spacerkiem, raz drogą, raz lasem. I tak ładna natura. Idziemy w kierunku Ługowic. I tak sobie idziemy lasem, idziemy, idziemy. Raz słonko świeci, raz zajdzie za chmurkę. Komary tną, bzyczą, latają dookoła. Tam Zosia.
Ale spacer jest uroczy.
O właśnie, spacer jest uroczy, koszyk pełen grzybów.
W myślach, w myślach sobie wyobrażamy.
Tak jest. Idziemy dalej. Idąc przez las, zobaczyliśmy takie umarłe, duże drzewo.
Doszedłem do plantacji aronii. Takie kiście zwisają i muszę przez nie przebrnąć. One dopiero gdzieś za miesiąc, półtora miesiąca będą zdatne do jedzenia. A dalej za tą plantacją jest szosa prowadząca z Tomczyc do Ługowic. Wyjdę z tego gąszczu i pójdę z krajem lasu, żeby spotkać się z Zosią. Wyszedłem z plantacji aronii, doszedłem na polankę, gdzie rosną takie bujne trawy. Prawda, że piękne? Marianna na pewno by się zachwyciła. O, o, o. Takie to one są.
No to po południu.
No, dochodzimy do posiadłości Zosi.
Tak. Pełni triumfu.
Pełni triumfu koszyki grzybów uginają się pod ich ciężarem i wchodzimy. Później będzie jeszcze film.
I nie ma to jak grzybki, ale musisz zrobić zbliżenie.
No właśnie, o.
Nie ma to jak grzybki na własnej działce. O, tu patrz, jaki ładny, zobacz też psieniec.
Winogrono w tym roku u Zosi obrodziło. Proszę zobaczyć, jakie piękne grona. A to są winogrona nad wejściem na werandę.